Siema, nie, witajcie. Dzisiaj robimy klubika, odświeżamy. Trzeba by go w końcu odświeżyć. Jakiś felunek nowy, coś, kurde, tego typu. I zrobimy losowanko, bo w końcu pierwsze czternaście punktów zdobyłem. Właśnie tutaj od fryzjera wyszedłem i możemy jechać. W planie jest yy, go zrobić, nie ma planu, tak. Nie ma planu, żadnego bez planu, bo nic nie wymyśliłem. Wiem w sensie jakby felgi i kolor felg. Poza tym nic. I tak, budżet jest w chuj ograniczony, bo jest zaledwie piętnaście tysięcy. Ale najpierw roz, rozlosujmy losowanie, bo może coś fajnego dropnie, co się przyda. Yy, dobra, odbierz nagrodę. Teraz trzymajmy kciuki, że nie wylecą life pointsy. Sprawdźmy, co dostanę. No i dostałem gówno pewnie, znając moje szczęście. No. O! piętnaście tysięcy. Budżet jest większy niż myślałem. <laughs> Dobra. Jest superancko. To jest chyba najlepsza nagroda, nie jestem pewien. Jestem zadowolony, szczerze. Nawet nie muszę kasy z banku wypłacać. O! Na kluczyki będzie do furki, bo konkursik był, który jak nagrywam, to tam jest aktualnie w sumie. Ile? Tam pod tamtym filmikiem jest czterdzieści siedem wyświetleń zaledwie, ale stwierdziłem, że tamten konkurs po prostu rozwiążę, jak będzie to trzydzieści łapek, tam prędzej czy później będą, to wtedy będzie rozwiązanie. To jeszcze w sumie dodajmy do tego klubika, że można też do klubika wybra- wygrać klucze. No to lecimy aktualnie na tunera, zmienimy te felgi, bo te mi się lekko przejadły, szczerze mówiąc. Miałem je od początku, przydałyby się jakieś zmiany, w Los Santos jest najbliższy. Jeżeli chodzi o felgi, kurwa, zapomniałem I D felg, chyba tysiąc siedemdziesiąt cztery? Te co w Manance są, bym sobie wsadził tutaj do tego klubika. I zastanawiam się nad zakupem domku. To jest, nie wiem, taki pod jakieś cztery pięć furek domek. To by było coś pięknego, co nie? Postawić sobie klu, kluba S G T, Elegówę tam jeszcze koleżkę by postawił. I co? Czekamy na niego, bo to tutaj jest. No tak więc w międzyczasie jak czekamy, to zapraszam do poprzedniego odcinka, gdzie jest konkursik, kluczyki. Komu się przydadzą? Nikomu pewnie. Bo te samochody nie są jakieś wybitne. Ale może jakiś nowy gracz będzie i on stwierdzi, ty w sumie <laughs> spróbowałbym sobie takiego S G T. Nigdy nie jeździłem. Może bym sobie kupił, albo klubika jeden sześć. Także kurwa, droga wolna. Może można spróbować szczęścia. O, przyjechał. To tak. Demon felg. I felgi, kurwa, jakie tam. Coś jeszcze mogę do tego? Dobra. Potwierdź. Dobra, to tyle. <laughs> Ziomka coś ściągałem z powodu, żeby felgi zmienić. A ja myślałem, że można coś jeszcze fajnego tutaj wsadzić. <laughs> Chłop załamany stoi. Sorry, mordko. Myślałem, że coś fajnego można tu wsadzić. A tu chuj, tylko felunie. No i sztos, i tak wygląda kozacko według mnie. Tylko przemalować trzeba. Lecimy teraz na podgląd, zobaczyć R G B.
Ale bym kurwa z nią się zapoznał, gościu. Jak ja bym kurwa... Siema koleżanko, masz ochotę zapalić Malborasa, może trochę Coca-Coli, kurwa.
Hola, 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 Dobra, ogarnąłem sobie kolorek. Felg, znaczy felg, no wziąłem ten od S G T i ogarnąłem sobie też kolorek samochodu jakiś taki, no nie wiem, mi się podoba, to nie, mi się ma podobać, to jest najważniejsze. Wydaje mi się, że będzie spoko wyglądał, to tak się zastanawiam, jak ja tu mam przyciemnienie szyb, bo pamiętam, że przyciemniałem w tym klubie, ale kurwa, jakieś jasne te szyby są. Ale dobra, już nie będziemy zmieniać na siedemdziesiątki piątki. O, sprawdzimy w sumie przy okazji, bo będziemy koło kompo. Także w chuj mi się podoba klub pod, pod tym względem, że nisko strasznie siedzi. To jest coś pięknego w tym samochodzie. Szyby chyba są... Kurwa, to jest wulkanizacja. O, zobaczymy oponki. Jak osiem procent, jak wymieniłem dopiero co felgi. Opony też wymieniałem z felgami i chuj mnie to obchodzi. Kiedyś się wstawię, jak pękną gumy. A jeszcze światła trzeba na kompo, co nie? Dobra. Przyciemnienie szyb. Jakie tu mam przyciemnienie szyb? Sprawdźmy. Aha, czterdziestki mam posiadane. Tak mi się wydawało. No i jest git. Mogło być ciemniej. A nie, na przykład teraz jest ciemno. Dobra. Wlatujemy na szybciora do lakiernika. To będzie luks maszynka. Co prawda do S G T nie ma podjazdu. S G T mi wyszło zajebiście. Tu nie ma się co oszukiwać. I nic nigdy nie będzie miało do niego podjazdu. To wyszło zbyt kurwa dobrze. No nie, tu się nie ma co oszukiwać. Akurat pod tym względem. Dobra. To malujemy i widzimy się już po namalowaniu. No nie wiem, tak szczerze mówiąc. W kompo ten kolorek wyglądał lepiej. Znaczy w kompo, w podglądzie wyglądał lepiej ten ko- kolorek. Trzeba będzie z nim jeszcze pokombinować, no ale dzisiaj nie mam czasu za bardzo. To tam już poza odcinkami się coś pokombinuję. Ale coś w fiolecie bym chciał. Straszną mam kurwa fazę na, ostatnio na samochody w fiolecie. Zresztą jak widać, kurwa S G T fioletowe to też coś próbowałem, ale nie. A z S G T nie chcę podpierdalać lakieru, żeby nie było jeden do jeden. Felgi podjebałem, bo naprawdę do tych też pasuje do O Z. Znaczy do O Z-ów, kurwa, do Japan Racingów, to znaczy Japan Racingów, no chuj wie, czy to się wzorowali na J R-ach, ale tak mi się wydaje. Nie no, nie jest źle. Szczerze, jak tak się patrzy przez dłuższy czas, ale no mogłoby być lepiej. Felgi na pewno siedzą, to jest kurwa, to jest, no nie ma się co zastanawiać na temat felgi. A jeżeli chodzi o sam kolor samochodu, to mógłby być lepszy. Coś pokombinuję poza tymi odcinkami wszystkimi. No i co? To by było chyba tyle na dzisiaj, co nie? Zapraszam do poprzedniego odcinka do wzięcia w konkursie. Tutaj adnotację gdzieś wyświetlę, coś da, dało się kiedyś, co nie? Na YouTubie chyba się da dalej, nie wiem, zobaczymy. <laughs> Jak się będzie dało, będę ogarnę to, to tutaj będzie do poprzedniego odcinka. Takie kurwa, taki prostokącik. I polecam wziąć udział w konkursie. Znaczy polecam, kurwa, jak chcesz, to nie?
I też klubik. Dodaję klubika do konkursu jeszcze. Oprócz mananki S G T. Bo w końcu zaczął wyglądać, bo ten biały był taki typowy. To jest już... Znaczy zaczął wyglądać. No nie no, z tym kolorem też trzeba się pobawić. Dobra, na razie, wariaciki z farcikiem. Ja lecę, idę się napić, a wam życzę powodzonka w szkole, bo co nowy rok się zaczął teraz jakoś, co nie? No, powodzonka w szkole i wszystkiego, co najlepsze. <laughs> Także na razie z farcikiem. Yo.